Postawa dziesiąta, hedonistyczna. W dzisiejszym świecie nastawionym na konsumpcję i egoistyczne używanie życia łatwo jest ulec pokusie obojętności wobec dzieci. Najnieszczęśliwsze są te odrzucone, zapomniane, odepchnięte przez własnych rodziców, chcących korzystać z życia dla siebie, nie zadających sobie żadnego trudu wychowawczego. Domy dziecka są pełne takich dzieci, a przecież żadna instytucja nie zastąpi rodziny. Te domy to szkoda dla rodziny i dla dziecka. Dziecku najbardziej potrzebni są rodzice. Bez nich bowiem żadne nie jest szczęśliwe. Dzieci opuszczone przez własne matki, zebrane w domach bez miłości, czułości i delikatności uczuć, są jak chore ptaki, nie znają radości, wesołości, śmiechu, umierają z głodu miłości. Na każdą kobietę patrzą z nadzieją, że może ona je zabierze, pokocha, uczyni swoimi. Pragną tylko jednego, być kochane. I żadne z nich nie osądza, nie podejrzewa, nie przypuszcza zła, głupoty czy nieumiejętności w tej kobiecie, która by je wzięła. One nade wszystko pragną być kochane, wybrane, uznane za własne. Temu, kto chce je mieć, dziecko oddaje się z ufnością i całkowicie. Z książki Pozwólcie ogarnąć się miłości. Prawdziwie chrześcijańscy rodzice nie powinni w ogóle dopuszczać do istnienia domów dziecka. Katolickie społeczeństwo nie powinno w ogóle takich domów budować. Jakże wiele rodzin mogłoby wziąć do siebie dzieci, a czy tak się dzieje? Jakaż wspaniała nagroda czeka tych, którzy tutaj na ziemi trudzili się dla samotnych dzieci, wzięli je z domu dziecka, uznając je za swoje. Dzieciom, którym nie dano miłości, jest bardzo trudno odróżnić zło od dobra. Brakuje im często podstawowych kryteriów niezbędnych dla właściwej oceny postępowania, zwłaszcza jeżeli wychowawcy w tych domach nie są w porządku. Stąd też spotykamy się niejednokrotnie z przemocą, pogardą, obojętnością ze strony tych, którym nie dano serca. Takim dorastającym dzieciom, młodzieży można wiele rzeczy wmówić, można ich niejako zaprogramować dla strasznych celów, dając do rąk narzędzia zbrodni. To właśnie przez niszczenie rodzin, przez politykę antyrodzinną, przez slogany o używaniu świata tylko doraźnych przyjemności i zaspokajania zmysłów, przez odrywanie od Boga wiary najmłodszych, człowiek niszczy sam siebie, a jego droga życia stanie się pasmem lęków, udręk i bólu. Tego pragnie dla człowieka tylko szatan. Czy nie lepiej więc słuchać Boga, który człowieka kocha i zrobi wszystko, by on mógł być szczęśliwy? Lepiej jest słuchać Boga niż diabła, albowiem szatan człowieka nienawidzi. A Bóg stworzył człowieka z miłości i do miłości.